Witam się z Wami, kochani, w kolejnym vlogu na naszym kala- ka- kanale. Serdecznie zachęcam do subskrypcji, łapeczki w górę, a ja już nie przedłużam, zaczynam. Wybaczcie moje poprzednie przejęzyczenie, ale jest godzina czwarta dwadzieścia, a ja dopiero co wstałam. Będę standardowo przygotowywać sobie kawę. Yy, I się zastanawiam, czy yy, nagrywać w ogóle tego vloga. Znaczy się, w sensie będę szczera. Mam dzisiaj yy, w pracy imprezę integracyjną i będę po prostu cały dzień w pracy. No, a w pracy to jednak no nie chcę nagrywać ludzi i no, no nie chcę po prostu. No. Dlatego to będzie być może krótki vlog. Może, o, może go nazwę moja poranna rutyna. Świąteczna. O, i to jest bardzo dobry pomysł. Nie, jestem po prostu, chcę być po prostu z wami szczera, autentyczna i yy, no. Także będzie dzisiaj taki dosyć krótki vlogasek. Yy, I ja standardowo moją poranną rutynę za każdym razem zaczynam od kawy. Czyli muszę wziąć sobie jakiś kubeczek. A weźmy taki świąteczny. I no, no i pokażę wam, co dalej robię rano. Ja właśnie kawę sobie zrobiłam. Teraz będę ją sobie mlekiem traktować. Moja poranna rutyna wygląda praktycznie tak samo. Yy, mm, oszczędzę wam yy, pokazywania mojej yy, pielęgnacji yy, i yy, innych rzeczy. Po prostu ja tego nie robię. No, jestem z wami szczera, yy, bo najzwyczajniej w świecie rano nie mam czasu, więc jest szybka kawa, mycie ząbków i lecimy do pracy. Wasze zdrowie.
Ja właśnie kawę wypiłam. Teraz czas na moją codzienną, praktycznie poranną rutynę, czyli lekarstwa. To robię codziennie rano, bo trzeba. Nie poddam się. Fun fact o mnie, zawsze jak przyjmuję leki, to muszę je popić bardzo dużą ilością wody. No. Dobra, lecę się szykować do pracy, ogarnąć się, umyć ząbki. Ja Wam bardzo dziękuję. Wybaczcie za ten krótki vlogasek, ale mówię, dzisiaj jest taki dzień. Yy... No po prostu wybaczcie, że jest taki krótki. Jeżeli obejrzeliście do końca, to możecie opisać swoją poranną rutynę. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pa, pa.